Witajcie w podsumowaniu tygodnia. Dziś poruszymy trzy wydarzenia, które miały miejsce w tym tygodniu. Pierwszym będą sankcje ONZ wobec Iranu, podziały w amerykańskiej rezerwie federalnej oraz eskalujący kryzys handlowy między USA a Indiami. Przechodząc do pierwszego tematu, czyli zaczynając od Bliskiego Wschodu, ONZ zdecydowało o przywróceniu sankcji wobec Iranu. Powód? Według społeczności międzynarodowej Teheran nie wywiązuje się z zobowiązań wynikających z porozumienia nuklearnego z 2015 roku. Iran odpowiedział ostro, odwołał ambasadorów i zapowiedział, że nie ugnie się pod presją. Co to oznacza dla świata? Przede wszystkim ryzyko niestabilności na rynku ropy naftowej. Już teraz inwestorzy obawiają się wzrostu cen surowców i kolejnych napięć w regionie, który i tak jest areną wielu konfliktów, zwłaszcza tutaj w ostatnich latach, no nie oszukujmy się, głównie za sprawą Izraela, ale teraz skupmy się trochę bardziej na tym Iranie, czyli przywrócenie sankcji to nie tylko kwestia właśnie tutaj Iranu, ale też test dla spójności międzynarodowych sojuszy. Zachód chce pokazać, że potrafi działać razem, ale skutki gospodarcze mogą odczuć zwykli obywatele na całym świecie. Mogliśmy to zauważyć pod koniec obecnego tygodnia, kiedy na giełdzie ceny ropy no dosłownie wystrzeliły znowu w górę z około tych 61-62 dolarów na ponad 66. W dłuższym okresie czasowym to spowoduje to lekki wzrost cen zarówno diesla, jak i benzyny na stacjach benzynowych. Co z tego wyjdzie dalej, zobaczymy. Teraz przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, czyli Rezerwa Federalna dokonała pierwszego w tym roku cięcia stóp procentowych. Obniżka tutaj o 0,25 punktu procentowego ma być odpowiedzią na osłabiający się rynek pracy, ale zamiast zgody wśród decydentów pojawił się poważny podział. Jedna część Fed uważa, że konieczne są dalsze obniżki, by pobudzić gospodarkę, druga ostrzega przed inflacją i przedwczesnym luzowaniem polityki. Dlaczego to takie ważne globalnie? Bo polityka Fed wpływa nie tylko na gospodarkę amerykańską, ale i na cały świat. Decyzje o stopach procentowych kształtują kursy walut, przepływy kapitału i strategie innych banków centralnych. W skrócie, to co się dzieje Fed odczuwa się wszędzie, od giełdy w Nowym Jorku po inwestorów w Azji i Europie, gdyż dolar jest obecnie, jak wiecie, taką walutą no, praktycznie globalną, tak? I jego kurs względem innych walut jest bardzo ważny dla całej wymiany handlowej i to, że amerykański bank centralny coś robi, tutaj Fed obniża te stopy procentowe, zawsze wpływa na ten kurs i dlatego cały świat się na tym bardzo skupia. Tak samo tutaj świat inwestorski, wiecie, jak kurs dolara poleci w dół, to bardziej się opłaca dla nas kupować amerykańskie akcje, póki są po przeliczeniu waluty, po kursie wymiany, są dla nas tak jakby tańsze niż normalnie kupić, mając to taką nadzieję, że dolar w przyszłości wzrośnie i jeszcze bardziej na tym możemy zarobić. Dlatego tutaj decyzje Fedu są bardzo znaczące dla świata. Przyglądajmy się dalej, co będą robić. Przechodząc do ostatniego tematu, czyli kryzys handlowy USA i Indie, czyli na koniec przeniesiemy się do Azji i do rosnącego kryzysu handlowo-dyplomatycznego. Stany Zjednoczone nałożyły wysokie taryfy na towary z Indii, najpierw 25%, a później dołożyli do tego kolejne 25%.
Waszyngton tłumaczy to polityką wzajemności. Indie odpowiedziały zdecydowanie, określiły działania USA jako niesprawiedliwe i zagrażające strategicznej autonomii. To napięcie może zagrozić nie tylko relacjom dwustronnym, ale też całym globalnym łańcuchom dostaw. Oba kraje to potęgi gospodarcze i partnerzy w wielu strategicznych obszarach. Teraz jednak widzimy, jak szybko współpraca może się zmienić w otwarty konflikt gospodarczy. No, jakby nie patrzeć, to jest dalsza ta kontynuacja polityki Trumpa z, to wiecie, jego wojną cłową. Nie podoba mu się bardzo, że Indie wciąż tak bardzo współpracują gospodarczo z Rosją. No, jestem w stanie to zrozumieć, aczkolwiek pamiętajcie, że Indie to jest jednak mimo wszystko niezależne państwo, które poszukuje też dla siebie, wiecie, no, towaru takich jak ropa, tych energetycznych, których samo nie posiada tak wiele, jak najtańszych. Oczywiście, no, to, że z Rosji, no to jest kontrowersyjne, ale pamiętajcie, że jeśli chodzi o Indie, no to większość społeczeństwa nie jest tam zbyt zamożna, dlatego te paręnaście dolarów tańsza ropa wpływa na tańszą energię, co później wpływa na tańsze dobra w sklepach. Podsumowując tak już na koniec odcinka, sankcje z ONZ na Iran, niepewność wokół polityki Fed, kryzys handlowy USA-Indie, trzy wydarzenia, które już teraz wpływają na politykę i gospodarkę światową, a to dopiero początek. W kolejnych tygodniach będziemy śledzić, jak te kryzysy się rozwijają. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Dziś był z Wami Sąsiad. Żegnajcie.